Cześć, a dzisiaj dla Ciebie chciałbym opowiedzieć o nowych mm, rozwiązaniach dla Ciebie z tematu zarządzania czasem. Mm, jakie są teraźniejsze dostępne moje rozwiązania? Pierwsze są to dostępne konsultacje i pomyślałem i postanowiłem zrobić nowe dla Ciebie rozwiązania, tak żebyś były też dość efektywne i e, <laughs> po prostu otrzymasz kursy mm, z tematu zarządzania czasem. Czy jest to efektywniejsze za konsultacje zarządzania czasem? Od razu odpowiem, że nie są mm, te rozwiązania efektywniejsze za konsultacje, dlatego że konsultacje zawsze będą no, no po prostu najefektywniejsze w zarządzaniu czasem, tak żeby osiągna- osiągać za jedną godzinę jak najwięcej wyniku w zarządzaniu czasem. A kursy, dlaczego oni w ogóle, jakim celem było stworzenie tych kursów? Celem stworzenia tych kursów było to, żeby otrzymałeś też dość mocne efektywności i otrzymałeś dość mocną efektywność od e, tych kursów. Dla przykładu teraz mam dostępny kurs Cele życiowe od postanowienia do osiągnięcia. E, To jest taki mm, najważniejszy temat, jeżeli chcesz zacząć zarządzać swoim czasem, dlatego że jeżeli nie masz celów życiowych, to zarządzać swoim czasem tak naprawdę nie potrzebujesz, dlatego że nie masz mm, celu <laughs> dla tego zarządzania czasem. Nie wiesz, dlaczego ci zarządzać tym czasem, dlaczego coś robić w tym życiu. Za pomocą wybrania i postanowienia tego celu już wiesz, że muszę zarządzać czasem, żeby szybciej osiągać swoje cele, kupić mieszkanie i takie podobne rzeczy. Jakie otrzymasz korzyści po tym kursie? No, po, w ogóle po wszystkich kursach, dlatego że nie będzie to jeden kurs. A myślę, że zrobię jeszcze mm, dwa albo trzy kursy, żeby po prostu też wszedłeś na, mm, na ten, na tą stronę, na ten link i mogłeś sobie wybrać e, potrzebny dla ciebie kurs i potrzebne dla ciebie rozwiązania. I także plusem tych kursów jest to, że nie potrzebujesz umawiać się ze mną na te konsultacje, kiedy ci pasuje, kiedy ci nie pasuje. Po prostu piszesz, że potrzebuję taki kurs i po prostu jest większa dostępność tego kursu, dlatego że nie potrzebujesz umawiać się ze mną na to, na te konsultacje, dlatego że rozumiem, że nie każdy ma i nie każdy może mieć czas na rozmowę, jedną godzinę e, rozmowę i z powodu tego pomyślałem zrobić te kursy.
Tak, żeby ten kurs był dostępny prawie dwadzieścia, dwadzieścia cztery na siedem i tak, żeby po prostu mm, wszedłeś, zamówiłeś ten kurs i e, dla przykładu zakupiłeś ten kurs i możesz ten kurs robić kiedy chcesz, jutro, wieczorem, rano, e, nocą, no po prostu kiedy chcesz w swoim życiu, te wtedy i robić ten kurs i a, rozwijać się. I z powodu tego zrobiłem te kursy e, zarządzania czasem. Także o tych konsultacjach. E, Są na teraźniejszy moment cztery dostępne konsultacje. Możesz je znaleźć w opisie pod tym filmikiem. Zostawiam link na te moje konsultacje. Są oni najefektywniejszymi, najefektywniejszym instrumentem z tematu zarządzania czasem, dlatego że za jedną godzinę otrzymasz jak najwięcej wyniku. I po prostu nie będziesz potrzebować scrollować inne moje filmiki, e, darmowe materiały, czytać książki zarządzania czasem i takie jeszcze podobne rzeczy. Mm. I myślę, <laughs> że to była taka największa informacja i najpopularniejsza. E, Także chciałbym powiedzieć, że te, ta transmisja na żywo to nie przynosi takich e, dość potrzebnych efektów, dlatego że myślę, że najważniejszym celem, celem tej, tych transmisji służy to, żeby po prostu też wszedłeś na tą transmisję, napisałeś jakieś pytania, jakie cię interesuje. A tak jak nie widzę aktywności, to myślę, że tych transmisji będzie mniej, dlatego że też oglądam statystyki swojego kanału i widzę, że najpopularniejsze są krótkie filmiki, żadne nie długie filmiki, nie transmisji na żywo. Także w najbliższych czasach na tym kanale Zarządzanie czasem, Stanislav Borodiienko, Zarządzanie czasem, nie będzie takich transmisji. Jeżeli nawet będą, to myślę, że zrobię to w temacie dłuższych filmików, tak żeby po prostu jakby i nie marnować swojego czasu, i nie marnować twojego czasu. Także na dzisiaj myślę, że to wszystko. Ta transmisja około pięciu minut, ale mm, tak jak powiedziałem, że nie sprawiła e, tego, co chciałbym otrzymać od tej transmisji. Także przypominam, że w opisie pod tym filmikiem znajdziesz link na zarządzanie czasem. Są tam i konsultacje, i darmowe materiały, i kursy, a także e, od razu może mogę Ci powiedzieć, że o teraźniejszy poniedziałek, to dziesiątego marca, będzie nowa, będzie nowy konkurs z tematu zarządzania czasem, gdzie trzy osoby wygrają prezenty. Kursy różnego rodzaju zarządzania czasem, a także kurs usunięcia bólu głowy. Wszystką informację o tym konkursie znajdziesz już w poniedziałek, będzie wideo, także będzie strona w opisie pod tym filmikiem Upskill-online i tam będzie rozdział konkurs zarządzania czasem.